Dobra, podejście numer dwa do Moskitollo trzynaście. Strielok, odpalaj odliczanie.
T minus ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Main engine start, zero, and liftoff.
Dobra, wystartowaliśmy. Mam nadzieję, że S A S włączyłem. Wydaje mi się, że włączyłem. Mam nadzieję, że mocy tym razem nastarczy. Ponieważ poprzednio problem był taki, że silnika głównego, znaczy z mało dałem mocy do silnika głównego i dlatego spadaliśmy. To był, to był główny problem. Teraz mam nadzieję, że ten problem...
Oszczędzić chciałeś.
No chciałem oszczędzić, ale no niestety nie wyszło, nie? Niestety nie wyszło. Problem jest też taki, że nie wiem, czy mam teraz pokazaną... Co z tym właśnie Solid Fuel? Masz te paliwo?
Mam, mam podgląd.
Powiedz, kiedy mniej więcej będzie się kończyło.
Dobra.
To się przygotuję do, wiesz, do zmiany.
Znaczy ja i tak mogę ci powiedzieć, jak zero dopiero zobaczę, bo inaczej możecie rozwalić.
Tak, tak, no to mów, że, że zmiana, nie?
Wtedy nie będzie fajnie.
Przeskok, czy cokolwiek.
Mhm. Jakby co dwa i pół kilometra.
No to ładnie idzie.
Puść.
Tak, tak, słyszałem nawet sam. Dobra, przyspieszamy, jest, jest git, jest git, przyspieszamy. Jest dobrze. Okej. Okay. Uff.
dwieście, zaraz będzie dwieście dwadzieścia metrów na sekundę.
Poproszę cię bardziej o wysokość, wiesz?
A wysokość już ci mówię prawie pół, e, pięć i pół kilometra.
Mhm. Daj mi tak co kilometr info.
sześć, siedem, osiem,
Na dziesięciu kilometrach ludzie będzie dziesięć zwrot, to dziesięć stopni w prawo.
dziewięć i dziesięć.
Dobra, przechyl, przechylamy się. O te dziesięć stopni.
Mhm. Jakby co twój heading to osiemdziesiąt cztery stopnie.
Co mój?
Mhm.
Znaczy wiesz, to na razie, na razie na to nie patrz, wiesz co, bo i tak za, to jest troszeczkę, to nie jest, wiesz, do, idealne, nie?
Dobra.
Wysokość.
Ok. piętnaście.
trzy tysiące jednostek paliwa mamy, niedługo będzie zmiana.
Mm. osiem na dziewiętnaście, dwadzieścia.
dwadzieścia?
Tak.
Dobra.
Co chwilami wyskakuje no signal found, przez co mogę przegapić.
Wiesz, to może jak uploaduję coś.
dwadzieścia pięć było, ale to jakiś czas temu.
Jakiś czas temu.
dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Ej, to szybko... To mamy dużą prędkość, nie chcę nic mówić.
Nasza prędkość orbitalna to tysiąc trzydzieści pięć metrów na sekundę ponad już.
Wow, no co ty gadasz?
Teraz tysiąc sto.
Następny.
czterdzieści tysięcy.
Dobra, a po, e, Strielok apoapsa.
Wchodzę na A P O. A P O osiemdziesiąt sześć.
Wow, no to idzie nam dobrze, to idzie nam dobrze.
Robimy na sto.
To idzie nam bardzo dobrze.
dziewięćdziesiąt aktualnie.
Zaraz będzie pięćdziesiąt kilometrów. I poszło pięćdziesiąt kilometrów.
Czyli ogólnie mogę już teraz tylko i wyłącznie przyspieszać, dobra.
tysiąc dwieście metrów na sekundę.
Jak będzie sto kilometrów, to wyłączysz ciąg.
sześćdziesiąt metrów. Boże, sześćdziesiąt kilometrów.
Jak co, jak co, jak co?
Jak będę miał A P O sto, sto kilometrów, to wyłączysz ciąg, później będziesz dodawał z czasem.
Dobra, to mi powiedz kiedy.
cztery kilometry jeszcze mamy.
Mhm. Dobra.
trzy.
Jesteśmy na siedemdziesięciu kilometrach, z tego co już słyszę.
siedemdziesiąt trzy dokładnie.
Dwa kilometry. Kilometr. Wyłącz ciąg.
Dobra. Panowie, nie chcę nic mówić, bo nie dodaliśmy jeszcze bezpośrednio na orbitę, ale jesteśmy na stu kilometrach. O Boże.
No, prawidłowa orbita.
No, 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 no. Dobra, teraz tak. Ym...
Mamy minutę dziesięć sekund do A P O.
Jaka prędkość orbitalna?
tysiąc trzysta metrów na sekundę.
To trochę mało. To trochę mało. To będziemy musieli... Ile paliwa zostało nam jeszcze?
tysiąc czterysta jednostek paliwa.
A no to spoko, to w sumie spoko, to nie jest źle. To tak... Boże, czekaj. Czyli potrzebowaliśmy pewno tak z koło trzydziestu czterdziestu sekund przyspieszenia, żeby zdobyć te kilkaset metrów, nie? Jak tak na moje obliczenie by wynikało.
Mhm.
Tak mi by się wydawało. Ile do apoapsy?
Apoapsy trzydzieści pięć sekund, przy piętnastu sekundach odpalisz silniki pełny ciąg.
Ja już odpalam. Już, już, wiesz co, już odpalam, bo wolę wcześniej niż później, bo nie mamy jakoś strasznie dużo mocy, nie? Pamiętaj. To jest jakiś szczególnie mocny silnik. Który ja już teraz odpalam, więc mów mi jak z apoapsą i z periapsą.
A P O rośnie. Za wcześnie trochę odpaliłeś. Periapsis też rośnie. Czekamy na razie.
No właśnie, wiesz, najpierw, wiesz co, wolę mieć trochę więcej apoapsy i mieć spokój, nie? Mieć pewność, że będzie orbita równa.
Wyrówna się później.
Tak, tak. Szczególnie, że widzę, że opadamy. Znaczy już mamy dziesięć metrów tylko wznoszenia się, czyli to jednak w dobrym momencie zrobiłem. O, o, spadamy. Więc troszeczkę tutaj zagnę. Mam dostęp do O, dobra, jest git. Grunt, żeby utrzymać go tak mniej więcej w okolicach zera. Żeby się ani nie wznosili, ani nie opadali. Sprawdzaj periapsę, żeby się wyrównało.
Spokojnie, na razie jest na minusie. Możesz jeszcze delikatnie dzioba podnieść.
Właśnie, właśnie to robię, że teraz dobra, jest luzik, luzik, luzik. Utrzymuję się na, staram się tutaj wybalansować, żeby było na zero, nie?
No, nawet teraz trochę rośnie.
Więc ogólnie nie jest źle. Periapsa.
Spokojnie, spokojnie, będę mówił.
Prędkość. Shymzo, prędkość.
dwa tysiące metrów na sekundę.
Dobra.
dwa sto.
To zaraz będzie periapsa ładna.
Periapsa rośnie, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć.
Zmniejszę ciąg.
Stop! Stop!
Stop. Jak, jak wygląda nasza orbita?
sto czternaście na sto.
To jest okej, dobra. To jest okej.
Tylko mamy mało paliwa, mamy dziewięćset osiem jednostek paliwa.
Nie, no to luzik. dziewięćset to jest stary, spokojnie.
Mhm. Prędkość orbitalna dwa dwieście.
Prawidłowo. Prawidłowo, jest okej. Dobra, ludzie, dotarliśmy na orbitę. Oh Jesus. Do tego bez, bez podania, bez w ogóle dostępu do prędkości, która jest niesamowicie ważna w tego typu rzeczach. Uch, dobra, ja się teraz obrócę widokiem w stronę, którą lecimy, żebym wiedział, gdzie jest księżyc. No to jest aktualnie teraz, to jest niesamowicie ważna rzecz. Zaraz, w którą stronę my lecimy zaraz, bo to nie jest takie proste, jakby się wydawało. Szczególnie, że kontrole są troszeczkę inne. Dobra, ej, księżyc mam. Panowie, księżyc nad horyzontem, lecimy.
Mhm.
Lecimy.
Jeszcze kawałek.
Nie no, księżyc jest nad horyzontem moim. Czyli to jest idealny moment, żeby odpalić silniki, stary. No chyba, chyba że coś...
Centralnie, tak?
No centralnie jest, no nie wiem, tak, wiesz, tak na oko to jest kciuk nad horyzontem, nie?
No to dobrze. Jak kciuk nad horyzontem, to jest ten moment. Palisz.
Palę. Palę hajs. Jaki mam pitch, Shymzo?
Minus zero jeden, zero przecinek jeden, zero przecinek pół, a heading dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt i pół.
Aha, czy jest okej, czy jest okej? Czy jest okej? Prawidłowo, prawidłowo. Czyli prawidłowo. Palę gumę, tak. Teraz tak, Shymzo, potrzebuję z dokładnością do setki prędkości.
Mhm, dwa dwieście, dwa trzysta,
A jaka jest inklinacja? To jest ważna sprawa.
zero przecinek sześć,
Mm, bez szału.
Bardzo dobrze.
Znaczy, no, mogło być
Wystarczy.
dwa cztery,
lepiej, ale okej. Wystarczy jak najbardziej. Inklinacja, jak ktoś nie wiedział, to jest kąt nachylenia orbity względem równika, czyli jak, jak bardzo się odchylenie od równika od poziomej orbity, takiej typowej, nie?
dwa i pół tysiąca metrów na sekundę.
dwa i pół. Około dwa tysiące dziewięćset chyba potrzebujemy na Mun, nie? dwa osiemset, dwa dziewięćset.
Dobra, jest dwa dziewięćset, dwa dziewięćset.
Co?
Ja na razie nie widzę, żebyśmy trafiali.
Jest dwa dziewięćset.
Nie, nie widzisz.
Nie trafiamy w ten.
Dobra, powiedz mi, jaką mamy wysokość yy, orbi- apoapsy?
Mm.
Aktualną A P O, już mówię.
No szybciutko, szybciutko.
cztery czterysta sześć.
cztery i pół miliona.
Potrzebujemy jedenaście... jedenaście chyba cztery.
jedenaście tysięcy kilometrów.
No jedenaście milionów, nie?
Metrów.
No.
Czyli kilometrów. Jesteśmy na, na siedmiu kilometrach.
siedmiu milionach. jedenaście przecinek cztery potrzebujemy.
Dobra, stop.
Jest przejęcie?
Wow. Mm, ja mam zero. Time to transition zero.
Zero mam.
Hmm.
Zwolnij trochę, A P O mamy na trzynastu. No to troszeczkę z opóźnieniem chyba się aktualizuje.
Może być. Możesz troszeczkę zwolnić. A jak ktoś nie wiedział, to mamy też dostęp do drugiego. Jest tu też drugi Kerbal, o czym nie wiedzieliśmy na początku. <laughs> Ale dobra. Mówisz, że zwolnić troszeczkę. Dobra, daj minimalny ciąg.
Mhm. Jest dwanaście i pół.
dwanaście i pół.
Dobra, zostaw. Wiesz co? Sprawdzimy tutaj mapę na tym etapie, zobaczymy, co nam wyszło.
A, czyli mam kliknąć, tak?
No, tutaj jednak mimo, mimo wszystko, mimo wszystko tutaj jest, wiesz, jeszcze lot szkoleniowy.
Kontrola, dobra. Jest! Ej, jest! I to, nie chcę wam mówić, ale tak dość konkretnie trafiliśmy. Ej, no jest!
No to co jest grane?
No jak możecie nie mieć tej info?
Zaznaczyłeś, y, mam time of periapsis passage, czyli to jest przejście na ten, mam, nie mam tutaj pokazane.
Dałem Moon Target, dałem target na Moona.
Mm, zaraz zobaczę, jak jest ten.
Dobra, koniec, nie ma, koniec oszukiwania. Ale trafiliśmy. Czuję się zdziwiony, <laughs> ale trafiliśmy. Tam mamy periapsę, widziałem nad Moonem dwieście osiemdziesiąt kilometrów.
Mi się tutaj cholerka nic nie zgadza.
Dobra, szukajcie informacji na temat naszej, yy, naszej orbity, znaczy naszego czasu i czy będzie też periapsa na przykład nad Moonem, bo mógł to też trochę pokombinować, nie? Ile mamy paliwa, Strielok?
Już sprawdzam. Paliwko jest na poziomie pięćset pięćdziesiąt cztery, dużo nie zostało w zbiorniku.
Nie, no to spoko, to wyhamujemy i akurat, nie? A, możemy teraz podziwiać mateczkę Kerbin, od której odlatujemy.
Dobra, przyspieszam czas, Achtung.
Tak, tylko ja nie wiem w tym momencie, w którym miejscu masz
Co mam?
ogarniać ten. Time to periapsis teoretycznie mam piętnaście godzin, dziesięć minut, trzydzieści sekund.
Znaczy tak, bo... Ale nie macie tam transition time, nic takiego, że to by pokazywało, że jest zmiana?
Mm, mam, ale pokazuje zero, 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 zero.
Dziwne. Czy rozważałem powrót? Tak, rozważaliśmy.
Nieważne, czy wezmę Moon, czy Target.
Dałem target moon, znaczy dałem cel na Moona, nie?
Zobaczę Target Time to Transition.
Chwila.
Też zero pokazuje.
Postaram się jeszcze znaleźć... Dobra, ja widzę Moona. Widzę Moona, drogie dzieci. Lecimy na ciebie, drogi księżycu. Nawet nie waż się nigdzie uciekać. <laughs> Dobra, uwaga, przyspieszam czas. Chwila, bo go niestety straciłem z pola widzenia. No, niestety mój martwy punkt trafił, okej. W ogóle zabawnie, jak przyspieszam czas, to robi mi się takie czerwone światełko. Ciekawe. No nieważne, dobra, przyspiesz... przyspieszenie czasu.
Mhm.
Zaraz powinno nastąpić przechwycenie przez Moona.
Dobra, dwa miliony my...
O!
Z... Jest, a czekaj, zaktualizowała mi się mapa na Muna.
Już, jest. Zaktywizować się mapa na Moona? No to super.
Tak, mam widok, gdzie jesteś na Munie.
No to zajebiście.
Okej, wszystkie dane zaktualizowane.
Tylko wiecie, problem jest taki, że ja nie...
Ej.
Co? Co jest, Strieloka?
Jeszcze na chwilę, weź sprawdź teraz mapę i mi podaj dokładne periapsis, jak jest, jest, bo chyba też mi się przełączyło A P i periapsis na Moon.
No dwieście osiemdziesiąt było, tam coś.
Ej, no to, to też mi się automatycznie przełączyło.
No to, to tak, to automatycznie się przechwyca, tylko chodzi o sam fakt, żeby wykryć, kiedy trafiliśmy, nie?
Godzina trzydzieści do periapsis.
Co?
No właśnie tutaj nie było wiadomo, kiedy trafiliśmy. Dopiero się dowiedziałem w momencie, kiedy, wiesz, weszliśmy w strefę wpływów.
Mhm. Dobra. Teraz tak, sprawdzajcie, czy jak, mam, jak daję przyspieszenie czasu, też wam wszystko się ładnie aktualizuje?
Tak,
Mm, z lekkim
Dobrze.
przyspiesza czas.
lagiem, ale jest.
Dobrze, to teraz... Zaraz, od razu... Nie, nie, dobra, nie, na razie w periapsie wyhamujemy i znajdziemy sobie jakieś optymalne miejsce do... E, do...
Mhm.
do lądowania. Podejrzewam, że bardzo fajnie, gdybyście mieli teraz longitude i latitude, żeby mniej więcej mogli rozkminić, kiedy będę w okolicach równika Księżyca, nie? Rozumiecie?
Mhm.
No. A ja sobie sprawdzę, ja sobie periapsę sam obliczę, bo mogę, znaczy obliczę. Sam mogę sobie sprawdzić, żeby... O Boże!
Pauzuj, pauzuj.
Wiem, widzę, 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 widzę. Minimalnie, minimalnie tam przetentegowałem, ale bez...
Dobra, hamuj.
Bez tragedii.
Boże, świeci mi się wszystko.
To niedobrze ci się tam wszystko świeci.
<laughs> Stary, wszystko mi się świeci. Ledwo widzę, co się na tym sztucznym horyzoncie dzieje, nie? Nie wiem, czy to się czerwone zapaliło, nie mam zielonego pojęcia. Dobra, patrzę tam na apoapsę. Odpalam silnik.
Teraz.
Co?
No,
Stop.
poczekaj, bo mi się dziwne rzeczy tutaj dzieją. Jesteśmy na pięciuset trzynastu kilometrach.
No możliwe, bo trochę przes- mogłem przestrzelić, nie?
Apoapsis się zrobiło. Dobra, to teraz za dwie godziny mamy periapsis. Może teraz trochę przyhamuj delikatnie, na wszelki wypadek, żebyśmy...
Nie, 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 bo to podejrzewam... Nie, nie, stój, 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 stój. Jak, jaka jest apoapsa?
A P mamy za czterdzieści siedem minut, apoapsa pięćset trzynaście kilometrów. pięćset trzynaście metrów czterysta.
A my jesteśmy na...
W tym momencie jesteśmy na wio?
Mm, już trzydzieści cztery tysiące... Boże, trzysta... trzysta trzy, czterdzieści trzy.
trzysta pięćdziesiąt prawie.
trzysta pięćdziesiąt. Ale na pewno nie wyjdziemy z Muna, bo to może skończyć tak, że wiecie, że przestrzeli nas. Jaką mamy prędkość?
trzysta czterdzieści metrów na sekundę.
To w sumie nie powinniśmy przestrzelić. Dobra, ja zwalniam. Patrzcie na periapsę i apoapsę, co się będzie działo. W sumie patrzcie na apoapsę. Potrzebuję tak koło dziesięciu kilometrów. Potrzebuję dziesięć kilometrów apoapsy, nie?
Mhm.
Albo periapsy, bo tutaj periapsa mocno spada.
E, przepraszam, periapsy, periapsy, przepraszam, periapsy, periapsy, tak, czyli na niższego punktu dziesięć kilometrów.
Hamuj. Zwolnij, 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 bo szybko tutaj naprawdę schodzisz.
No ja daję minimalny ciąg, nie?
Minimalny. No to tutaj te cyferki zasuwam jak głupie.
Minimalny. Mniejszego nie jestem w stanie. Ty mi powiedz, ile paliwa mamy.
pięćdziesiąt kilometrów.
Ile paliwa mamy?
Jeszcze mamy sto jednostek.
Znaczy z, z tej fazy, tak?
Tak, z tej fazy sto jednostek.
Aha. Aha. Mhm. No dobra.
Nie, no to jest dobrze, no.
dziesięć kilometrów potrzebujemy, kropka, rozumiesz?
Periapsis dziesięć. Mamy czterdzieści cztery w tym momencie.
Dobra, patrzaj, bo ja zaraz będę zwalniał delikatnie.
A?
Powiedz, jak będzie piętnaście.
Jaka periapsa?
dwadzieścia.
Prędkość?
dwieście siedemdziesiąt trzy metry na sekundę.
Stop.
Ile jest?
czternaście siedemset.
Jeszcze trochę.
Stop.
Teraz tak, inklinacja.
jedenaście mamy.
sto siedemdziesiąt stopni.
sto siedemdziesiąt stopni. O Boże, ten jest. <laughs> Tragiczna orbita, nie? Ale zaraz, sto siedemdziesiąt stopni. Nie, to w sumie nie jest zła orbita, bo to znaczy, że kręcimy się w drugą stronę, to dobrze. Jest, czy jest dziesięć stopni odchylenia od równika, tylko w drugą stronę, nie?
Mhm.
Z tego by wynikało.
Lecisz tak. Jakby stara popatrzeć na mapę, to lecisz prawie że po równiku.
Ej, no to dobrze, to jest, to jest to bardzo dobrze. To bardzo dobrze w takim rozrachunku. Dobra. Ile zostało paliwa?
dziesięć procent odchylenia, tak? Od równika mamy.
dziesięć stopni.
Paliwa mamy czterysta pięćdziesiąt cztery.
Czyli zostało nam osiemdziesiąt z hakiem, tak? Nie, siedemdziesiąt.
Mm, siedemdziesiąt, no, siedem, siedemdziesiąt cztery jednostki.
To teoretycznie... Czy zostało nam trzysta...
Można wyrównać na tym silniku, A P O można później zdjąć.
Dobra, tak dla uzmysłowienia...
Aktualnie lecimy na A P O.
Czyli tak, zostało nam trzysta sześćdziesiąt w lądowniku i siedemdziesiąt parę w tym członie, który nas wyniósł tutaj, tak?
Głównym.
No to powinno nam starczyć paliwa, nie? Powinno starczyć. Dobra, dzie- dzieciaki, tu mamy księżyc, jest dość duży, tylko że po ciemnej stronie. A tu mamy mateczkę Kerbin. Bardzo ładną, z chmurkami. Ale nie na nią teraz lecimy. Na nią być może kiedyś wrócimy. <laughs> Być może. Z dużym naciskiem na być może.